Podróże mogą być różne, ale jedno jest pewne, podróże kształcą. I właśnie w taką niesamowitą podróż chciałabym Cię dzisiaj zabrać. No to co, jesteście gotowi? No to w drogę! Nazywam się Luiza Stefanik i będę Waszym przewodnikiem po magicznym świecie korepetycji w O L S. E, przed Wami trudna droga, matura, może egzamin ósmoklasisty, a może nie radzicie sobie z bieżącym materiałem. Z nami droga ta będzie przyjemniejsza i łatwiejsza. Nasze lekcje mogą odbywać się w dwóch wersjach. Albo będą to korepetycje online e, za pomocą Skype'a oraz naszej tablicy Zitboard, na której możemy w czasie rzeczywistym obserwować to, co pisze uczeń, a uczeń widzi to, co pisze korepetytor. Dzięki temu możemy na bieżąco, krok po kroku śledzić nasze zadania, poczynania i doprowadzić nasze rozwiązanie do końca. Mm, Lub, jeśli jest taka możliwość, korepetycje mogą odbywać się u Ciebie w domu lub w domu korepetytora, jeżeli tylko dysponujemy korepetytorem w naszej okolicy. Nasi korepetytorzy to głównie studenci, e, którzy będą Waszymi przewodnikami. Atuty studentów są takie, że po prostu rozumieją Was, uczniów, czyli nasze sówki, e, w Waszej trudnej drodze, ponieważ sami nie tak dawno sami na niej byli. E, Rozumieją Wasz język, no i oczywiście wiedzą, co jest teraz najważniejsze na egzaminach, na co należy zwrócić uwagę. E, No i nie dzieli Was duża przepaść wieku, także myślę, że można złapać dobry kontakt i myślę, że przeprowadzą Was przez tą drogę w jak najlepszej i miłej atmosferze. Aby każdy z Was czuł się bezpiecznie, nasi przewodnicy, korepetytorzy dysponują autorskimi planami przygotowania uczniów do tych najtrudniejszych egzaminów w życiu, do egzaminu ósmoklasisty oraz do matury na dwóch poziomach, podstawowym i rozszerzonym. Oprócz tego mamy liczne benefity dla naszych sówek, e, między innymi webinary, które odbywają się raz w tygodniu. E, No i na takich webinarach prowadzący omawia arkusze egzaminacyjne, a sówki, czyli wy uczniowie, możecie dopytywać na bieżąco, zadawać pytania, odpowiadać, a może spróbować wykonać jakieś zadanie samodzielnie. Mm, Myślę, że jest to jak najbardziej dodatkowy benefit. Webinary są całkowicie za darmo. E, Do tego dysponujemy e, naszymi zadaniami autorskimi, a ponadto grupami na Facebooku, do których serdecznie Was zapraszamy. Jeśli Wasz tydzień jest przepełniony dodatkowymi zajęciami lub zajęciami w szkole i boicie się, że nie znajdziecie czasu na dodatkowe zajęcia, to nic mylnego. Nasi przewodnicy pracują od samego rana do późnych godzin wieczornych, także myślę, że każdy z Was znajdzie swój odpowiedni czas na zajęcia i żadna lekcja nie przepadnie. Jeśli znajdziecie się na zakręcie, będziecie czuć się zmęczeni i wyczerpani e, dużym nadmiarem obowiązków, nie stresujcie się, nasi przewodnicy dołożą wszelkich starań, aby umilić Wam tę drogę i ułatwić ją jak najbardziej.
Czy lekcja online jest gorsza od tej prowadzonej w kontakcie? Uważam, że nie, ponieważ nie możemy porównywać lekcji, które były prowadzone w szkole w sposób grupowy, do tych prowadzonych u nas. U nas każda lekcja jest prowadzona indywidualnie, jeden na jeden, e, nasza sówka z przewodnikiem, dzięki czemu nasz przewodnik może w odpowiedni sposób dobrać poziom lekcji, jego tempo, e, trudność wykonywanych zadań oraz ilość godzin do przepracowania w tygodniu. Na naszej stronie internetowej możecie znaleźć liczne pozytywne opinie naszych sówek, co może świadczyć tylko o tym, że nasze indywidualne podejście oraz autorskie plany przygotowawcze uczniów do tych najważniejszych egzaminów w ich życiu, zarówno egzaminu ósmoklasisty, jak i matury, naprawdę zdają egzamin. Jeśli mimo to nadal Was nie przekonałam, mamy w ofercie bezpłatną lekcję próbną, która trwa trzydzieści minut. Jest niezobowiązująca. Na niej możecie zobaczyć, jak wyglądają lekcje z nami, w jaki sposób pracujemy oraz podjąć tą ostateczną decyzję. Aby rozpocząć naszą wspólną przygodę, nie trzeba podpisywać żadnych umów, a naszą współpracę możemy zakończyć w dowolnym momencie. Mam nadzieję do zobaczenia i serdecznie zapraszam do kontaktu.